Firm, które potrafią to robić na świecie, poza naszą są dwie.
Przemysł 4.0 to nowa era w gospodarce, w której technologie cyfrowe, automatyzacja i innowacyjne materiały zmieniają sposób, w jaki produkujemy i tworzymy nowe rozwiązania. To nie tylko roboty czy komputery, ale także zupełnie nowe materiały i technologie, które otwierają przed dolnośląskimi firmami globalne rynki.
Na świecie istnieje zaledwie kilka firm, które potrafią produkować kropki kwantowe w dużej ilości, jakiekolwiek. My za cel obraliśmy sobie najtrudniejsze kropki kwantowe do syntezy, czyli kropki, które emitują światło niebieskie i jeszcze dołożyliśmy sobie dodatkowe kryterium, aby te kropki były właśnie wolne od metali ciężkich. Robienie dużej skali takich materiałów jest ogromnym wyzwaniem i tą innowacją, którą my też rozwijamy tutaj, jest właśnie skalowanie procesów syntezy, tak aby zrobić z tego nie tyle próbkę badawczą, ale produkt, który można wykorzystywać w urządzeniach produkowanych na masową skalę. Natomiast intencję mamy taką, aby tworzyć tą technologię tutaj, aby rozwijać wokół naszej firmy aktywność, która może wspierać lokalną tutaj działalność też innowacyjną, no bo de facto oferujemy dostęp do materiału, który jest unikalny w skali światowej.
Rozwijamy technologię ultraprecyzyjnego druku różnych typów materiałów, na przykład przewodzących past bazujących na nanocząstkach metalicznych, na przykład złota, srebra czy miedzi, oczywiście w zależności od aplikacji, i drukujemy je na poziomie pojedynczego mikrometra, co jest niespotykane w tradycyjnych metodach druku. Wykorzystujemy materiały o bardzo wysokiej lepkości i dzięki temu przy pojedynczym przejeździe jesteśmy w stanie uzyskać odpowiednią wysokość i robimy to jedyni na świecie. Nasza technologia może być wykorzystywana w nowoczesnych wyświetlaczach, szczególnie elastycznych i wyginających się, w inteligentnych szkłach, w półprzewodnikach, w biosensorach, w transparentnych antenach. Mamy zapał, mamy energię, mamy chęci, jesteśmy gotowi do tego, żeby w Wrocławiu rozwijać tak zaawansowane technologie.
Naszą misją jest zwiększenie poziomu cyfryzacji przedsiębiorców z regionu. WRO4digital to konsorcjum aż 22 partnerów zlokalizowanych głównie na Dolnym Śląsku. Są to instytucje otoczenia biznesu, są to przedsiębiorcy, dostawcy technologii, są to uczelnie. Mamy dostęp do kompetencji ekspertów, którzy od lat działają w obszarach wytwarzania przyrostowego, zastosowania internetu rzeczy, wykorzystania sztucznej inteligencji i szeregu innych technologii przemysłu 4.0.
Przedsiębiorca ma dostęp do infrastruktury w całej Europie. On może wyjeżdżać na wizyty studyjne, może brać udział w webinarach, w szkoleniach, w budowaniu kompetencji, obserwując, co się dzieje w całej Europie.
Dolnośląskie firmy coraz śmielej wdrażają automatyzację, AI i rozwiązania cyfrowe. Przemysł 4.0 to dziś synonim wzrostu wydajności i innowacyjności. Dolny Śląsk wspiera rozwój gospodarczy poprzez szkolenia i warsztaty dla startupów i dojrzałych innowacyjnych firm w ramach projektu Innowacyjny Dolny Śląsk realizowanego przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. Więcej informacji innowacje.dolnyśląsk.pl.